Reportażyki terenowe. Podcast bardzo satyryczny. Lubicie wieczorem wypić lampkę wina? Nie musicie odpowiadać. Znam takich, co nigdy nie kończą na lampce. Potrafią wypić całą lampę, ba, nawet żyrandol. Wino ma w sobie coś wesołego i eleganckiego. Niektórym może się wydawać, że tylko we Francji potrafią robić ten szlachetny trunek. Nie, o nie, w naszym regionie też są miejsca i są ludzie, których praca budzi podziw i zdumienie. Zapraszam na kolejny reportażyk z terenu i na zdrowie dla tych, którzy siedzą lub leżą przy lampce wina. Zaczynamy. Szlachetne winko. W wielu miejscach w Polsce żyją prawdziwi mistrzowie swoich profesji. Schowani za warsztatami, zagubieni w codzienności obowiązków, nie wiedzą nawet o sile swoich talentów. Jestem w skromnej rozlewni wina owocowego w Krzywiźnie, małej miejscowości na pograniczu Śląska i Wielkopolski. Budynek, przed którym stoję, nie wygląda zachwycająco. Liszaje tynku odpadają całymi płatami. Ta choroba nazywa się łuszczyca budowlana, dość powszechna dla budynków w pewnym wieku. Z wnętrza słychać dźwięk. Ból, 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 ból. Przechodzący w ps, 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 ps. Otwieram drzwi. W środku na taborecie obitym dermą z czasów późnego Gierka siedzi niemłody mężczyzna w kufajce. Ma na głowie beret z napisem Festiwal Piosenki Strażackiej Krzywizna siedemdziesiąt jeden. W ręku trzyma butelkę wypełnioną jakimś płynem. To on wydaje odgłosy. Ból, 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 ps, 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 ból, ból, ps, ps. W pomieszczeniu panuje intymny półmrok. Wzmacniają go zasłonki. Wzór wyhaftowany na nich układa się w litery P K P. Podchodzę i mówię: Dzień dobry! Mężczyzna podnosi na mnie wzrok. Uśmiecha się bezzębnie, powiedziałbym nawet naiwnie i niemowlęco. Dużo w tym uroku. Tym bardziej, że odbija mu się słodko, tak jakby truskawką. Dzień dobry! Powtarzam.
Jak dobry, to dobry, odpowiada. Ja do pana. Chciałem pogadać o pracy, pana pracy. No to praca jak praca, widzi pan, siedzę i robię. Tu podobno spod pana ręki wychodzą najbardziej szlachetne wina owocowe w Europie. To one? No, może tak. Ja tam się polityką nie zajmuję. Swoje robotę mam, to robię. Na chwilę przerywamy rozmowę. Mężczyzna bierze ze skrzynki zieloną butelkę, przykłada do ust i wydaje dźwięki. Ból, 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 pst, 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 ból. Wyciera twarz i mówi. Wino, panie, jest napojem wielowymiarowym. Ma smak, ma kolor, ale powinno mieć też dźwięk. Dźwięk! O. I ja tu, kochany, nasze winko owocowe nasycam akustycznie szlachetnym dźwiękiem. Wdmuchuję do środka, takie pan słyszał. Ból, ból, pst, pst, ból, ból. Potem klient otwiera butelkę i od razu robi się inaczej. Elegancko, francusko, arystokratycznie, światowo. O, ból, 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 pst, pst, pst. Przez chwilę stoję jeszcze w drzwiach i obserwuję mistrza przy robocie. Wreszcie odwracam się i wychodzę. Uszlachetnianie win owocowych w Krzywiźnie to cicha, skromna praca, która menela w hrabiego przerabia. Niepostrzeżenie. Pamiętajcie, nie dajcie się schamić współczesnemu światu. Może i czasem pijecie byle co, ale nie pijcie byle jak. Szlachetność trunku uszlachetnia nas. Powodzenia i zapraszam na kolejny reportażyk z terenu już wkrótce. Przepraszam, <laughs> co odbiło mi się lampką, <laughs> znaczy nie naftową, tylko lampką wina. To znaczy, że zrobiło mi się jeszcze miejsce w żołądku. Pa!